Czas na trzeci odcinek serii, na której kontynuację czekaliście bardziej niż na piąty sezon Gry o Tron. Oto YouTube w M I P. W ciągu tych paru minut chciałbym powiedzieć wam o najciekawszych wydarzeniach w ciągu już prawie dziesięcioletniej historii tego serwisu. I nie tylko o tym. YouTube został założony w lutym dwa tysiące piątego roku przez trzech byłych pracowników PayPala. Jednak żaden z nich nie piastuje już żadnej poważnej funkcji w firmie po tym, jak w listopadzie dwa tysiące szóstego roku Google kupił YouTube za miliard sześćset pięćdziesiąt milionów amerykańskich zielonych dolarów. Jeden ze wspomnianych wcześniej założycieli YouTube, czyli Jawed Karim, stworzył konto po prostu o nazwie Jared i dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące piątego roku wrzucił pierwszy z pierwszych filmów w serwisie zatytułowany Ja w zoo. A film wyglądał tak.
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And cool thing about these guys is that, is that they have really, really, really long um, trunks, and that's, that's cool. And that's pretty much all there is to say.
Na dzień dzisiejszy jest to jedyna aktywność na jego kanale, aczkolwiek w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku, kiedy Google rozpoczął intensywną integrację YouTube i Google plus, na kanale Javeda pojawiła się taka informacja. Czemu do chuja potrzebuję konta Google plus, żeby skomentować film? Według niektórych była to jedna z przyczyn złagodzenia polityki integracji Google plus i YouTube. Niestety wiadomość ta jest już skasowana, ale oczywiście jest masa screenów. A tutaj kilka kolejnych screenów, jak wyglądała strona w początkach istnienia. Serwis największy przyrost popularności zanotował latem dwa tysiące szóstego roku, kiedy wskoczył na piąte miejsce wśród najpopularniejszych stron internetowych. Patrząc na listę obecnie najczęściej oglądanych filmów na YouTube, ciężko uwierzyć, że kiedyś to nie muzyka należała do czołówki. Pamiętam, jak przez pewien czas w roku dwa tysiące siódmym najwięcej odtworzeń, czyli jakieś osiemdziesiąt milionów miał film Ewolucja tańca. Jednak wyścig o pierwsze sto milionów przegrał z piosenką Avril Lavigne. Rzucając okiem na najczęściej subskrybowane kanały, nie licząc żadnych muzycznych i w ogóle nazwijmy to korporacyjnych, na pierwszym miejscu jest oczywiście, którego specjalnie nie muszę przedstawiać. Jednak ciekawy jest fakt, że drugie miejsce na liście zajmuje Chilijczyk, który swoje filmy nagrywa po hiszpańsku, stąd pewnie większość z nas go nie zna, ale jest oglądany przez Latynosów, czyli całą Amerykę Południową. Trzecie miejsce zajmują Smosze, czyli Ian Hecox i Anthony Padilla. Możecie hejtować, bo na pewno źle wymówiłem. Którzy filmy na YouTube zaczęli wrzucać już w listopadzie dwa tysiące piątego roku. Szczerze, ciężko mi polecieć ich teraz, bo w żaden sposób ich nie śledzę, ale klasyki sprzed ośmiu lat zawsze będą w mojej pamięci.
Dosyć niedawno, bo w momencie, gdy piosenka Gangnam Style została obejrzana ponad dwa miliardy razy, dla YouTube'a pojawił się problem, bo nikt nie przewidział, że jakikolwiek film w serwisie zostanie tyle razy odtworzony. W czym był ten problem? Otóż licznik wyświetleń był zaprogramowany na wyświetlanie trzydziestodwubitowych liczb całkowitych, a największa taka liczba to dwa miliardy sto czterdzieści siedem milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem, czyli liczba wyświetleń, którą Gangnam Style już przegonił. Dlatego od pewnego czasu do pokazywania wyświetleń filmu używa się sześćdziesięcioczterobitowych liczb, z czego największa to dziewięć trylionów dwieście dwadzieścia trzy miliardy trzysta siedemdziesiąt dwa biliony trzydzieści sześć miliardów osiemset pięćdziesiąt cztery miliony siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemset osiem. I jeśli pod tym filmem będzie tyle wyświetleń, to pokażę wam swoją dupę. Gołą. Do widzenia Państwu.